Z wietrznej dziś Ornety witamy bardzo gorąco po meczu Błękitni Orneta Polonia Lidzbark Warmiński. Wraz ze mną jest Paweł Szymański, zawodnik Polonii.
Witam.
Witam bardzo serdecznie. Porażka 1-2 z zespołem z Ornety. Jak tak na gorąco można ocenić to dzisiejsze spotkanie?
No ciężko tu coś tak na gorąco powiedzieć, to na pewno chłopaki z Ornety bardzo mocno walczyli, no i wywalczyli te 3 punkty sobie dzisiaj, tak. Ciężka pogoda, też trochę wiaterek przeszkadzał, trochę szczęścia zabrakło, no i gratulacje dla chłopaków z Ornety, tak, te 3 punkty.
Czy te derby powiatu lidzbarskiego to są takie mecze, na które specjalnie się motywujecie, czy jednak traktujecie to jako normalny, każdorazowy mecz każdej kolejki?
No szczerze mówiąc, przed tym meczem jakiejś wielkiej motywacji nie było, przed każdym meczem staramy się być w 100% zmotywowani, no i walczyć o 3 punkty zawsze, tak. Nie patrzymy na to jakieś tutaj kategorie jak wielkich derbów, nie wiadomo czego, no zawsze o 3 punkty gramy, no i do każdego tak samo mocno podchodzimy.
Wspominaliśmy o tym, że dzisiaj jest bardzo wietrzna pogoda, w Ornecie jest na pewno także widać i słychać, tak samo było to na boisku. Wy też wiele akcji próbowaliście grać górą i czy podczas przebiegu całego spotkania uważacie, że jednak to był dość nietrafiony pomysł, biorąc pod uwagę warunki atmosferyczne, czy jednak mimo wszystko próbowaliście kontynuować konsekwentnie taką grę?
No, próbowaliśmy i tak, i tak, i pograć dłuższą piłką, próbowaliśmy pograć, poklepać też czasami no nie wychodziło, no to postanowiliśmy wydłużyć tą piłeczkę. Orneta się troszkę cofnęła po strzeleniu bramki. No i próbowaliśmy coś z bocznych sektorów zagrozić, dośrodkować. No, szukaliśmy szczęścia trochę dzisiaj.
Teraz przed wami kolejne spotkania Forby czwartej lidze. Przed tym spotkaniem byliście na 5. miejscu w ligowej tabeli i tak już patrząc z perspektywy takiej statystycznej, jakie są wasze cele, jeśli chodzi o ten sezon? Czy planujecie być gdzieś w okolicach top 3, czy jednak te top 5 będzie już was satysfakcjonowało?
Szczerze mówiąc to no, walczymy, tak jak mówię, w każdym meczu o 3 punkty. A cele, jakie tam są cele, no ciężko nam powiedzieć. No chcemy być na pewno jak najwyżej, tak? Jak każdy. Chcemy wygrywać mecz za meczem, mecz za meczem. Dziś się nie udało. No i mamy nadzieję, że za tydzień sobie odbijemy i zdobędziemy 3 punkty i cały czas będziemy tam w czołówce sami.
Tyle Paweł Szymański, Polonia Lidzbark Warmiński. Dziękuję.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Na razie.